Cześć, witam Was serdecznie na naszym rynku energii. W tym filmie zobaczysz dane i analizy cen energii elektrycznej w Polsce z czerwca 2025. Na początku proszę zapoznać się z disclaimerem. Ok, zobaczmy, jak ceny kształtowały się w czerwcu w całej Europie. Jeśli chodzi o rynek polski, to zanotowaliśmy około 13% spadek cen miesiąc do miesiąca. Ceny spadły ze średnio 94 euro na 81,5 euro za megawattogodzinę. Rynek niemiecki również odnotował spadki do poziomu około 64 euro. Natomiast co ciekawe, na Słowacji, w Czechach i we Francji ceny miesiąc do miesiąca wzrosły. We Francji wzrosły nawet o 21 euro, to stanowiło około 110% wzrostu miesiąc do miesiąca. W Hiszpanii i Portugalii widzimy też spore wzrosty cen do 72-74 euro za megawattogodzinę, więc tutaj dość ciekawa sytuacja w Europie. Nie było jednego kierunku we wszystkich krajach, natomiast co ciekawe, Polska zanotowała spadki, obniżyły się ceny, zbliżyły do cen europejskich, natomiast pozostałe kraje, część przynajmniej z nich zanotowała wzrosty. Zobaczmy, jak to się kształtowało każdego dnia. Ceny wahały się średnio od najniższych poziomów nawet 120 zł za megawattogodzinę w święto w Boże Ciało 19 czerwca do najwyższych poziomów około 518-523 zł za megawattogodzinę 2 czerwca oraz 26 czerwca. Średnio ceny były na spocie bardzo niskie w czerwcu, było to 364 zł i 9 groszy. Żeby zrozumieć tą dynamikę zmienności, przyjrzyjmy się tutaj, jak kształtowała się produkcja z odnawialnych źródeł energii w stosunku do zapotrzebowania krajowego. I zobaczmy, że im wyższy był ten procent pokrycia zapotrzebowania przez produkcję z wiatru i fotowoltaiki, no to ceny były statystycznie niższe. Tutaj bardzo duże poziomy w drugiej połowie miesiąca, około 45-47%, a nawet 29 czerwca było to aż 52%, ceną wtedy 206 zł za megawattogodzinę. Natomiast najwyższe ceny odnotowaliśmy, gdy ten poziom pokrycia loadu był około 30%, 27% czy 24%.
Teraz przyjrzyjmy się korelacji, jaka występowała pomiędzy ceną energii na spocie a produkcją energii z elektrowni konwencjonalnych na gazie i węglu. I zobaczmy, że tutaj początkowo wysokie ceny, wysokie poziomy, około 52-57% cenami pod 500 zł za megawattogodzinę. Natomiast druga połowa miesiąca była statystycznie już niższa. Elektrownie konwencjonalne pokrywały nawet poniżej 50%, a w niektórych dniach nawet 40 czy 42% i wtedy te ceny były zdecydowanie poniżej już 300 zł za megawattogodzinę. Zobaczmy teraz, jak kształtowały się średnie ceny godzinowe w czerwcu. Pamiętajmy, że każda godzina ma swoją cenę na giełdzie. Warto znać swój profil cenowy, warto zużywać energię wtedy, kiedy ta cena jest najniższa i oczywiście połączyć to z ofertą, umową dla firmy czy dla gospodarstwa domowego opartą o ceny dynamiczne, o ceny hurtowe, o ceny z towarowej giełdy energii. I zobaczmy, że tutaj te ceny były naprawdę wyjątkowo niskie, bo tutaj o godzinie 12 29 zł za megawattogodzinę, o 13 12, a o 14 tylko 5 zł za megawattogodzinę średnio. Więc zobaczcie, że to są <laughs> naprawdę niskie wartości. Fotowoltaika produkuje bardzo dużo energii. No i to obniża ceny hurtowe, więc mamy dość spory spadek tutaj miesiąc do miesiąca, gdzie te ceny się średnio obniżyły. Raczej tutaj we wszystkich, w prawie wszystkich godzinach i zanotowaliśmy dość spore spadki. Szczyt cenowy utrzymał się na podobnym poziomie 868 zł w czerwcu. Tutaj widzę nieznaczne wzrosty średnio o godzinie 22. Natomiast co warto zapamiętać, czerwiec zanotował dość spore spadki miesiąc do miesiąca i ceny tutaj w środku dnia były naprawdę, naprawdę niskie i warto z tego było korzystać. Na to wpływ oczywiście miały też ceny ujemne w niektórych dniach, które tą średnią obniżają. Teraz zobaczmy, jak kształtowała się ta relacja procentowo średniej ceny godzinowej w stosunku do średniej ceny base całego miesiąca. No i tutaj mamy też, powiedziałbym, niesamowite liczby. Średnia cena 2 czy 3% czy 6% średniej base'u, no to jest naprawdę niewiele, więc tutaj warto przemyśleć to, czy możemy wtedy zużywać więcej energii elektrycznej, no bo po co płacić 400 czy 500 zł za megawattogodzinę na hurcie, jak można w niektórych oczywiście momentach płacić poniżej 100 zł. Szczyt cenowy procentowo też urósł, wyniósł aż 251% średniej base'u, więc tutaj mamy rozchylenie procentowe tego tego spreadu między minimum a maksimum, więc tutaj rynek daje sygnały do tego, aby budować, inwestować w magazyn energii, gdyż ten spread jest wysoki pomiędzy najwyższymi cenami a najniższymi i możemy lub przesunąć tą swoją produkcję w czasie, lub też zrobić arbitraż, czyli naładować magazyn po niskich cenach hurtowych i rozładować wtedy, gdy te ceny hurtowe są najwyższe. Spójrzmy teraz, jak kształtowały się historycznie ceny spotowe oraz jak wygląda krzywa na rynku terminowym. I tutaj, co ciekawe, w czerwcu mieliśmy dość spory spadek w stosunku do ceny terminowej z końca czerwca. Rynek wyceniał wtedy czerwiec na około 430 zł, natomiast spot był dużo, dużo niżej. Był to największa różnica w dół w tym roku. Była to też najniższa cena spotowa w tym roku i od wielu miesięcy. Następnie rynek wycenia lipiec na około 400 zł, cały kwartał trzeci na 410 zł, kwartał czwarty na około 419 zł. Kontrakt base na rok 2026 był wyceniany pod koniec czerwca na poziomie 419 zł, 409 zł, a kontrakt na rok 2027 424 zł. Zobaczmy, jak zmieniały się te czynniki cen surowców. Zobaczmy, że te główne surowce, jakie warto brać pod uwagę, to są właśnie uprawnienia do emisji CO2, gdzie w początku czerwca były wzrosty, rynek wybił poziom oporu i w cenach euro, i w cenach złotówkowych, natomiast później zanotował spadki. Jeśli chodzi o gaz, no to mieliśmy przez większość miesiąca wzrosty. Tutaj była oczywiście negatywna sytuacja w kontekście wojny Iranu z Izraelem. Ceny wzrosły z około 35 euro do 42 euro i tutaj rynek obawiał się zamknięcia cieśniny Ormuz, natomiast to było dość mało prawdopodobne. Konflikt dość szybko się tutaj uspokoił i ceny też dynamicznie spadły. Ponadto zatwierdziła Komisja Europejska tutaj porozumienie w sprawie wymogów odnośnie magazynowania gazu i tutaj są dość luźniejsze perspektywy prawa. Państwa członkowskie mogą mieć tutaj taki luźny bufor od 80 do 90% zapewnienia gazu przed okresem zimowym i też nie ma sztywnej jednej daty, więc tutaj rynek gazu wrócił do tych swoich poziomów, jakie notował przed tym konfliktem Iranu z Izraelem. Natomiast na rynku węgla zanotowaliśmy wzrosty około 5%.
Jeśli chodzi o ceny, no to zmiany były o około 10 zł na uprawnieniach do emisji CO2 miesiąc do miesiąca i na gazie spotowym też ceny wzrosły o około 10 zł za megawattogodzinę. W temacie cen energii musimy pamiętać, że jakieś elektrownie muszą tą energię wyprodukować, zakontraktować. Zazwyczaj elektrownie chcą hedge'ować swoją produkcję na przyszłość, tak żeby znać swoją marżę, znać swoją produkcję. I tutaj one patrzą na swoje koszty stałe, koszty zmienne. I zobaczmy, jak model pokazywał tą zmienność w czerwcu. Mieliśmy od początku czerwca praktycznie wzrost ceny modelowej, więc tworzyła się pewna presja wzrostowa. I ona w połowie miesiąca się trochę zmaterializowała, ceny wybiły około 10-15 zł na kontrakcie rocznym, natomiast już tutaj po 23, 24 czerwca mieliśmy dość spore spadki na ceny energii, które były spowodowane właśnie spadkami na cenach gazu i uprawnieniach do emisji CO2. Pod koniec czerwca rynek jest tutaj dość dobrze wyceniany, pośrodku około zakresu modelowego. Zobaczmy, jak kształtowała się struktura wytwarzania energii elektrycznej w czerwcu. I tutaj nadal oczywiście węgiel kamienny był na pierwszym miejscu, natomiast już było go coraz mniej. No i fotowoltaika zajęła drugie miejsce z poziomem produkcji 2,6 terawatogodzin, więc bardzo dużo. Później na trzecim miejscu podobne wartości węgiel brunatny i wiatr. O wietrze będzie kawałek dalej trochę więcej, bo był to bardzo, bardzo dobry miesiąc dla wiatru, rekordowy czerwiec. A gaz ziemny tutaj na piątym miejscu, spadek 1,2 terawatogodziny. W kontekście struktury procentowej są różne dane. Było dużo głosów, że już OZE wyprodukowało więcej energii elektrycznej w czerwcu niż węgiel. Poczekajmy na dane PSE, zobaczymy, co one dokładnie powiedzą. Ja tutaj mam przedstawiony poziom około 47% produkcji energii przez węgiel, więc tutaj najniższe poziomy w tym roku. Gaz ziemny tylko 10%, więc też dość mało. No i tutaj zobaczcie, fotowoltaika aż 21%, bardzo dużo, i wiatr na lądzie 17%. Drugi wynik w tym roku, wyżej był tylko styczeń.
Zapraszam serdecznie do subskrybowania mojego kanału oraz do kontaktu ze mną, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o rynku energii, jeżeli szukacie dobrych ofert współpracy z firmami energetycznymi, chętnie Wam pomogę i zobaczymy, jak możemy wspólnie obniżyć koszt energii w Twojej firmie. Następnie przyjrzymy się czynnikom tutaj fundamentalnym, zobaczymy dokładne dane odnośnie krajowego zapotrzebowania na energię elektryczną, zobaczymy, jak się kształtował import, eksport energii w czerwcu, zobaczymy dokładne dane a propos produkcji z OZE, a koszty produkcji energii z paliw kopalnych jako też ważny czynnik ceny omówiliśmy przed chwilą. Pierwszy czynnik, jaki przeanalizujemy, to jest krajowe zapotrzebowanie na moc, czyli ten składnik popytu na energię elektryczną, który wpływa na cenę. No i zobaczmy, że czerwiec, no to <laughs> mamy dalsze spadki tego popytu. Nie ma za bardzo odbicia na krajowym zapotrzebowaniu na moc. Widać tą efektywność energetyczną, widać też tutaj dane a propos tych źródeł on-site'owych z zalicznikiem, gdzie tego popytu po prostu dzięki temu jest coraz mniej. Średni poziom zapotrzebowania w godzinie to było 16,7 gigawata, a wolumenowo około 12 terawatogodzin było tego popytu w czerwcu. Jest to spadek miesiąc do miesiąca, no i jest to spadek też rok do roku. W kontekście dynamiki rocznej, no to mamy cały czas trend spadkowy, średnie zapotrzebowanie z ostatnich 12 miesięcy nadal spada i dynamika też spada, wynosi już około minus 4%. Jeśli chodzi o drugi czynnik, czyli wymianę międzysystemową, no to ten czerwiec był takim miesiącem, powiedziałbym, na zero. Statystycznie jest to lekki eksport, więc dana jest minus 13 MW średnio w godzinie, natomiast to jest powiedzmy na zero. I to jest zmiana w stosunku do tych poprzednich miesięcy, gdzie przez pierwsze 4 miesiące mieliśmy dość silny eksport z Polski. W maju ceny w Polsce były bardzo drogie, więc mieliśmy import energii elektrycznej do Polski. No a czerwiec tutaj rynek, można powiedzieć, że odnotował pewną równowagę. Ok, i teraz właśnie produkcja energii elektrycznej z wiatru w czerwcu, bardzo duże wartości. Zobaczcie, że tylko w tym roku styczeń zanotował lepszy wynik i statystycznie tutaj w czerwcu zazwyczaj mało wieje, natomiast ten czerwiec był wyjątkowy. Średnia produkcja to 2,9 gigawata i wolumenowo ponad 2 terawatogodziny energii elektrycznej z wiatru, więc to było takim dodatkowym czynnikiem, takim kopniakiem, żeby te ceny spotowe były niskie. No i powiedziałbym, że rynek oddał to, co zabrał w lutym, gdzie w lutym mieliśmy bardzo małą wietrzność, co podwyższyło ceny spotowe. No i czerwiec z kolei sytuacja odwrotna, bardzo, bardzo dużo wietrzności. Capacity Factor, czyli wskaźnik produktywności turbin wiatrowych. No w czerwcu mamy poziomy rekordowe jak na ten miesiąc, 26% wyższe niż te poprzednie miesiące, więc bardzo dobry wynik. Jeśli przyjrzymy się wskaźnikowi Capture Rate, czyli procentowi ceny base, jaką mogą uzyskać średnio elektrownie wiatrowe w Polsce na lądzie, no to było to 92% w czerwcu, spadek miesiąc do miesiąca, natomiast też wzrost rok do roku, poziomy powiedziałbym jak na czerwiec ok. I zobaczmy, że wzrosła też ta produkcja z wiatru z ostatnich 12 miesięcy, bo czerwiec z tamtego roku został zastąpiony czerwcem z tego roku, więc mamy tutaj na niebieskiej linii wzrosty, które de facto powinny być po części kontynuowane, żeby wrócić do pewnej średniej. Ostatnie pół roku było bez czerwca poziomem o dość niskiej wietrzności. Moc zainstalowana w wietrze to już jest prawie 11 gigawatów mocy zainstalowanej. Następnie przejdźmy do fotowoltaiki. Zobaczmy, że mamy rekord produkcji i historycznie, i w tym roku, miesiąc do miesiąca wzrosty. Średnia produkcja na poziomie 3579 MW w godzinie, a na poziomie produkcji to jest prawie 2,6 terawatogodziny energii elektrycznej. Maj był ciekawym miesiącem, gdyż zanotowaliśmy spadek rok do roku. Było to wyjątkowa sytuacja. Czerwiec już w tym roku no to utrzymał dobrą statystykę, czyli mamy wzrosty produkcji rok do roku, no bo ta moc zainstalowana rośnie. W kontekście wskaźnika Capacity Factor, no to mamy wzrosty miesiąc do miesiąca, natomiast spadki rok do roku, głównie z powodu tego redysponowania produkcji, zatrzymywania produkcji z jednej strony przez właścicieli spółki obrotu, gdy te ceny są ujemne, no ale też przez PSE już z tych powodów bilansowych, gdy jest tej energii bardzo, bardzo dużo, a popyt no nie jest wystarczający, żeby tą energię odebrać. Poziomy 15,4 na Capacity Factor.
I dalej capture rate. Tutaj mamy z kolei negatywną sytuację dla fotowoltaiki. Poziom osiąganej ceny to jest tylko 47%, więc zobaczcie, że w czerwcu, gdy wolumenowo fotowoltaika produkuje najwięcej, też może osiągnąć coraz niższą cenę hurtową, więc jest to pierwszy przypadek w historii w Polsce, gdzie wskaźnik miesięczny ceny osiągalnej jest poniżej 50%, więc myślę, że też warto to zapamiętać, warto mieć to z tyłu głowy. Jak mocno, zobaczcie, ten wskaźnik spadł rok do roku o 30 punkty procentowe w czerwcu. 77% base'u na tylko 47% ceny base. Moc zainstalowana w fotowoltaice to już jest ponad 23 gigawatty, a średnia produkcja z ostatnich 12 miesięcy dalej rośnie i wynosi już 2,1 gigawata. Ok, to przyjrzyjmy się teraz, ile energii elektrycznej musiały wyprodukować jeszcze elektrownie konwencjonalne, JWCD, jednostki wytwórcze centralnie dysponowane przez PSE. I tutaj mamy dość spore spadki rok do roku, też spadki miesiąc do miesiąca. Zobaczcie, że spadł raz popyt, dwa, bardzo dużo produkcji z OZE, więc tutaj mamy dalsze wypychanie tych jednostek konwencjonalnych przez OZE i poziomy najniższe tutaj z ostatnich lat, tylko 7,5 gigawata średnio w godzinie. Trend jest nadal spadkowy, spadliśmy poniżej 10 gigawatów na średniej generacji z ostatnich 12 miesięcy. Następnie przyjrzyjmy się napełnieniu magazynu gazu w Europie. Jest to ważny czynnik odnośnie ceny gazu, a ceny gazu, jak wiemy, wpływają na ceny energii. No i tutaj mamy sytuację raczej stabilną, poziomy około 59%, dobre tempo napełniania. Średnia w tym momencie to jest około 62%, więc jesteśmy 3 punkty procentowe poniżej średniej dziesięcioletniej, natomiast widać, że idziemy raczej równym tempem od ostatnich 12 miesięcy i nie jest to na razie jakiś wielki czynnik. Zobaczymy, jak to się będzie kształtowało pod koniec kwartału trzeciego we wrześniu czy październiku. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas. Zachęcam serdecznie do subskrybowania mojego kanału, do przesyłania tego filmu dalej do swoich znajomych, przyjaciół, przedsiębiorców, aby zwiększali swoją wiedzę na temat rynku energii. I zachęcam serdecznie do kontaktu ze mną, tak aby wspólnie ustalić, jak możemy obniżyć koszt energii w Twojej firmie, jakie strategie możemy tutaj zastosować. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.